Siema wszystkim. Chcemy zorganizować mały konkurs dla wszystkich. Z tej okazji mamy do rozdania kilka zanęt, atraktorów, haczyki, żyłkę oraz podstawkę na wędkę. Ja i Paweł oraz firma Angelsport Giermann złożyliśmy się razem i zrobiliśmy taką paczkę dla Was. Zasady konkursu są bardzo proste. Pierwsza zasada jest łapka w górę oraz subskrybuj nasz kanał. Jeśli już subskrybujesz, to dzięki wielkie. Druga zasada, zostaw łapkę w górę na Facebooku oraz lub dołącz do naszej grupy. Trzecia zasada, zaproś trzech znajomych do subskrybowania naszego kanału. Wielkie dzięki z tej strony. Jeszcze raz powodzenia. Dziękuję za branie udziału i do następnego. Na razie.